A był przed chwilą?
Czekaj, coś się robi. O, jest, dobra.
Jest, dobra.
Tak samo.
Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu Asseco Arka Gdynia, Grupa Sierleccy Czarni Słupsk. Zwycięstwo drużyny ze Słupska 87-59. Są z nami trener Czarnych Mantas Česnauskis, zawodnik Adrian Kordalski. Gratulacje, panowie. No panie trenerze, oczywiście zaczynamy od pana. Proszę o komentarz pomeczowy.
Dobry wieczór. Cieszy mnie dzisiaj, że podszliśmy do tego meczu naprawdę skoncentrowanie. Od pierwszych minutach wiedzieliśmy, jak będziemy ich atakować, jak będziemy grali obronę. Obrona super, 60 punktów Gdyni i to jest właśnie ten klucz na zwycięstwo. Chłopaki walczyli od pierwszych minutach i właśnie i spełniali te założenia, które mieliśmy przed meczem. Wiedzieliśmy, jak oni będą nas bronili, to próbowaliśmy atakować i właśnie to udawało się i dzięki temu poradziliśmy dosyć łatwo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Adrian Kordalski spędził na parkiecie 20 minut. 7 punktów, 4 zbiórki, 4 asysty, w tym jedna ta niezwykle efektowna do Kalifa Younga, jedna z dwóch najpiękniejszych akcji meczu. Gratulacje, Adrian. I twój komentarz.
Dobry wieczór.
Proszę do mikrofonu.
Dobry wieczór, witam serdecznie. No tak jak trener powiedział już w szatni przed samym meczem, trener uczulał nas przed tym, żebyśmy weszli skoncentrowani w ten mecz. Nie patrzyli właśnie na to, na jakiej pozycji Asseco jest w tabeli, żebyśmy realizowali swoje założenia, grali tak jak trenujemy cały czas. Mamy jakieś założenia na treningu i realizujemy je, więc bardzo się cieszymy, że taki wynik był. Fajnie też, że mogliśmy pograć tak naprawdę całym składem, więc to nas bardzo cieszy. No nic, no i teraz będziemy dalej trenować, przygotowujemy się do następnego meczu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Pytań nie ma. Przebieg meczu był jasny. Dziękuję i raz jeszcze gratuluję.
Dziękuję.
Trener Asseco Arki Miloš Mitrović i kapitan drużyny Bartłomiej Wołoszyn. Panie trenerze, co pan powie po tym meczu?
Pierwsze muszę pogratulować drużynie Słupska na meczu, który zagrali. Oni z kolejki na kolejkę pokazują, dlaczego są na miejscu w tabeli, na którym są. My wiedzieliśmy, że to będzie dla nas bardzo, bardzo ciężki mecz ze względu na to, że tak powiązaliśmy trochę w ostatnich 10 dniach. 3 mecze rozegraliśmy. Do tego też dużo zmian w drużynie i w składzie i jedno z drugim, z trzecim, z czwartym skończyło się takim wynikiem, a nie jakimś innym. Bardzo dobry mecz drużyny Słupsku, muszę im pogratulować. My po prostu nie graliśmy na poziomie, na którym powinniśmy. Musimy wrócić do pracy i mam nadzieję, że w tym Radomiu już pokażemy trochę inną twarz.
Dziękuję bardzo. Bartłomiej Wołoszyn. Żaden koszykarz nie spędził na parkiecie tyle czasu, co kapitan Asseco Arki. 30 minut 45 sekund. 12 punktów, w tym jedyne dwie trójki gdyńskiego zespołu, bo to dzisiaj nie był najmocniejszy punkt gospodarzy. Panie Bartłomieju, pańska opinia po meczu.
No delikatnie mówiąc. Co ja mogę powiedzieć? Tak samo muszę pogratulować. Ciężko się gratuluje drużynie przeciwnej, ale no trzeba im oddać, że na ten moment grają najlepszą, najefektowniejszą koszykówkę w Polsce. Nikt się tego może nie spodziewał, ale my się spodziewaliśmy, ponieważ każdy, kto ogląda ich mecze, widzi, że to jest zespół naprawdę dobrze ułożony. Co ja mogę powiedzieć? No ciężko się nawet na tym siedzi krześle, ponieważ zbili nas strasznie mocno. Przed nami ciężki tydzień, ponieważ musimy się przede wszystkim podnieść po takiej porażce, a po drugie przygotować się na zespół, który myślę, że jest w naszym zasięgu i po prostu trzeba się odbić. Tak było nie tak dawno, przegraliśmy też po różnych perturbacjach zawodniczych ze Śląskiem, przegraliśmy u siebie dosyć też znacznie, pojechaliśmy na wyjazd i pokazaliśmy charakter, wygraliśmy to. Tak samo chcemy pokazać, jak wygląda prawdziwa Asseco. Chcemy, żeby nasza gra nie tylko cieszyła oczy, ale przede wszystkim była skuteczna.
Dziękuję bardzo. Poproszę o pytania.
Dzień dobry, trenerze Miłosz Łamański, Gazeta Wyborcza Trójmiasto. No nie sposób nie zapytać po meczu, z czego się to wzięło, że od tego wyrównanego meczu z właściwie liderem tabeli, z Anwilem, wyglądacie no nie jak drużyna moim zdaniem.
Nie powiedziałbym, że my nie wyglądamy jak drużyna. My po prostu nawiązaliśmy taki trudny okres, w sensie kilka meczów w bardzo krótkim odstępie. Dużo zmieniliśmy też w drużynie i niestety dzisiaj jest bardzo ciężko się gra, jak ktoś zrobi jeden trening tylko z drużyną. Defensywne rulesy wszystkie padają. My teraz musimy wrócić do podstaw, naprawdę do okresu przygotowawczego i w trakcie sezonu musimy teraz jakoś wymyślić sposób, żeby pierwsze tą defensywę powrócić na ten poziom, który była w meczu z Anwilem, a potem też myśleć co i jak w ataku, bo to jest tak jak mówię teraz, to wszystko trzeba nakładać jedne na drugie.
Wspomniał Pan o defensywie. Właśnie z czego się to wzięło, że tak często na pick and rollu się gubiliście? Bo mam wrażenie, że to było duży mankament.
No, z tego, że są nowi zawodnicy. Nie wiem, czy to działa. Często jest tak, że jak przychodzą nowi zawodnicy, dzisiaj Jabari był z nami jeden trening i to ten rzutowy, ciężko, żeby złapał te wszystkie zasady, które my tłuczemy, tak kolokwialnie powiedziąc, od lipca, sierpnia, więc myślę, że trzeba nam dać trochę czasu i to też będzie wszystko lepiej wyglądało.
Ja jeszcze chciałem, panie trenerze, dopytać o Mateusza Kaszowskiego, bo wczoraj klub ogłosił, że rozwiązuje z nim kontrakt. Z czego wzięła taka decyzja?
Mateusz jest dziecko, które przyszło do klubu tutaj razem prawie ze mną, rok po moim przyjazdu do Gdyni. Dużo tego zrobiliśmy razem. Jak rozmawialiśmy w poprzednim sezonie, on przyszedł tutaj do Ekstraklasy, grał tak jak grał tam i dobrze i źle było i tak i tak. Dostał w tym sezonie znowu szansę. Teraz z tego względu, że wzmocniliśmy drużynę, wzięliśmy dwóch nowych zawodników do drużyny, po prostu nie chcieliśmy, żeby on siedział na ławce, czy był 12. zawodnikiem i był tak jakby poza grą. Jemu jest gra potrzebna, on jest tego świadomy, on sam chciał też pójść gdzieś i grać. Zobaczymy w następnych dniach, jaką decyzję podejmie z tym, gdzie będzie kontynuował swoją karierę. Oczywiście życzę mu szczęścia, to jest człowiek, którym spędziłem 5 lat codziennie, rano, wieczór i tak dalej. No tu żadnych problemów, niestety tak się ułożyło, że my musimy walczyć tutaj o każde zwycięstwo i nie możemy patrzeć na takie rzeczy. Musimy wziąć kogoś bardziej doświadczonego, kto przyjdzie i defensywnie, i ofensywnie da nam więcej, niech on jest w tym momencie przygotowany. Co nie znaczy, że za 2 czy 3 lata nie będzie w stanie na tym poziomie grać równo na równo z każdym zawodnikiem, z każdą drużyną.
A jakieś wypożyczenie nie wchodziło w grę do pierwszej ligi na przykład?
Och, to są teraz już za trudne pytania dla mnie. Myślę, że tam była kwestia umowy, że jemu się kończy kontrakt po tym sezonie i że po prostu nie było sensu robić wypożyczenie zawodnika, któremu się umowa kończy teraz.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
Dzięki.